I have many thoughts and things to say, but I know that my words will come. And the people all around me, the
Pierwszy raz
Psychedelic party. I like
z Polski
Jest piątek, godzina dziewiąta.
nawet
Słuchacie podcastu Kapok.
To była bardzo długa podróż i najpierw jechaliśmy cały dzień, a potem po kilkugodzinnym czekaniu i odprawie, polegającej między innymi na przeryciu całych naszych bagaży, wsiedliśmy na prom, który był największym statkiem, jaki w życiu widziałem. Był większy niż bloki w Mirkowie. A powiedziano mi, że to stosunkowo niewielki statek, że to tylko Polferries i są linie, na których kursują statki większe i potężniejsze. Sam moment dotarcia tam do Świnoujścia po wielogodzinnej podróży przez w zasadzie całą Polskę, bo spod Warszawy przez Poznań aż do Świnoujścia, a przypominam, że to nie były czasy autostrad. Wtedy jechaliśmy jeszcze drogą, o której babka powiedziała, że budował ją Hitler. Prawo Godwina, przegrałem. Same przygotowania do tego wyjazdu to była długa i ciężka harówa. Paszporty, wizy, zaproszenia, milion pozwoleń i łaskawej zgody władz ludowych, żeby to się udało. Rajmund, mąż babki, wypisywał kwity dla nas wszystkich, żebyśmy mogli pojechać do niego tam, bo to on miał prawo nas zaprosić. Bez takiego zaproszenia pewnie byśmy nigdzie nie pojechali. Całą noc płynęliśmy statkiem w małej kabinie poniżej linii wodnej, ale jak się ma sześć lat, to usłyszeć takie stwierdzenie to jest bajer, a nie handicap. A potem wysiedliśmy na brzeg po tamtej stronie. I chyba pierwszy raz w życiu jechałem wtedy autostradą. I nawet nie chodzi o to, że autostrada, bo z tylnego siedzenia starego Volvo wszystko wygląda lepiej.
Ale to, którędy jechaliśmy przez dziki kraj, pomiędzy skałami, którymi już się zachwycałem, pomiędzy lasami, które rzeczywiście tutaj w Szwecji są dużo większe, bogatsze, gęściejsze niż u nas. Mknęliśmy do miasta, od miasta do miasta. Zatrzymaliśmy się w Malmö u ich znajomych na trochę, a potem pojechaliśmy dalej. I późnym popołudniem dotarliśmy do Sävedalen. Sävedalen wszystko było inne niż w Polsce w osiemdziesiątym czwartym. Wszystko. Krawężniki były inne, kratki ściekowe, burzowe były inne, latarnie były inne, domy były inne i ludzie byli inni. Chodzili po utwardzonych, pięknych ulicach, pokrytych asfaltem i wyposażonych w małe, śliczne chodniczki, które dla sześciolatka były w sam raz. Ubrani byli jak z peweksu. I w ogóle świat tam był jakiś taki spokojniejszy, bardziej kolorowy niż u nas. Oczywiście, że a, tu wiele elementów się na to złożyło. W Polsce w osiemdziesiątym czwartym to był ten okres, kiedy było po prostu dramatycznie źle. Pokłosie stanu wojennego. Wszystko na kartki, bo już przecież nie tylko mięso, ale również benzyna, czekolada i absolutnie wszystko, co tylko się da. I żyło się tam trudno, bo nawet nie to, że <laughs> nie było za co kupić cokolwiek, bo to jest problem dnia dzisiejszego. Kłopot był taki, że nie można było kupić nic, bo nic nie było. Kiedy przyjechaliśmy tutaj, zobaczyłem sklep na osiedlu, analogiczny do samoobsługowego, tylko z nazwy Piasta na Warszawskiej, o którym wspomniałem. Tu wszedłem między półki i zdębiałem. Zobaczyłem tu pierwszy raz coś w rodzaju wielkiego domu handlowego. Rodzaj tych, które dzisiaj wyrastają u nas na każdym kroku. Połączenie Ikei, Leroy Merlin i Julii. Rzecz absolutnie wtedy dla mnie niewyobrażalna. Dział z zabawkami większy był niż cała ulica w Piasecznie, przy której stał na poły legendarny Czerwony Kapturek. Sklep papierniczy, w którym mieli także zabawki.
Sklep bardzo przez dzieciaki z całego powiatu ceniony. Tu też życie wyglądało inaczej. Wody nie należało za dużo zużywać, bo woda była bardzo droga. Psów ludzie nie mieli, bo podatek za psy był bardzo wysoki. Koty nie biegały luzem, tak jak u nas dachowce, ale właściciele prowadzali je na smyczy. Oczywiście wszystko to w dużej mierze był miks, jakaś taka hybryda moich własnych, osobistych obserwacji w połączeniu z tym, co babka sprzedawała mi jako wiedzę pewną. Nie wszystko z tego <laughs> to była prawda, nie wszystko też to były bzdury. Faktem jest, że świat tu był kolorowy, zupełnie jak w komiksach, których całe wielkie pudło wyciągnąłem na strychu, komiksach zatytułowanych Kalle Anka, po naszemu Kaczor Donald, których nie rozumiałem nic, mimo że umiałem już wtedy czytać, ale zaczytywałem się w nich, bo to było coś niezwykłego. To było coś innego niż Tytus, Romek i Atomek, czy Kajko i Kokosz, których świetnie znałem. To były jakieś inne, fascynujące, barwne historie. I wszystko przez cały ten pobyt, nie pamiętam ile on trwał, ale ile mógł trwać? Dwa tygodnie. Były wakacje, a ja po wakacjach szedłem do szkoły. Wszystko przez ten pobyt zachwycało mnie po kolei. I to, że jest takie jezioro, na którym są pomosty, a na tych pomostach przybita jest wykładzina. I trzeba zdjąć buty, żeby na nie wejść. I to, że nad tym jeziorem jest mnóstwo kaczek i lęgną się na potęgę i te pisklęta kaczek, te małe kaczątka pływają tak blisko, że są prawie na wyciągnięcie ręki. I Liseberg, do którego pojechaliśmy, chociaż nie pozwolili mi przejechać się kolejką górską, twierdząc, że wystarczy, bo przecież ojciec z Rajmundem poszli i ojciec wrócił taki blady, że o Jezu Bartoszku, no w ogóle nawet, no nie, w ogóle nie, nie rozmawiajmy o tym absolutnie, żebyś pojechał na czymś takim. No ale przepłynąłem się chociaż łódką i skorzystałem z paru innych atrakcji, więc i tak było warto.
I to wszystko przy tej pierwszej i przy kolejnych wizytach. Kuchenki mikrofalowe, zupełnie inne żarcie, majonez w tubach, które można wyciskać i który jeszcze dziś rano zachwycił mnie ponownie, bo jest to tak cholernie wygodna rzecz. Rzecz tak pięknie pomyślana. Próbowaliście kiedyś posmarować majonezem jajko na twardo przekrojone na czworo? Jeżeli tak, to rozumiecie, co mam na myśli i dlaczego tak bardzo zachwycam się tym pomysłem. Jeśli nie, to kupcie sobie majonez w tubie. Wydaje mi się, że w Polsce też już jest, a jak nie, to w butelce. I spróbujcie. Pojmiecie wtedy, o czym mówię. Mnóstwo, mnóstwo innych rzeczy. Wielka mnogość słodyczy najróżniejszych rodzajów, które teraz są dla nas codziennością, a w Polsce Ludowej w czasach irysów, kukułek i krówek, jeżeli miało się szczęście, kukułki, pamiętam, były raczej rarytasem. Nie były wcale tak oczywiste, nie mówiąc już o tym, że popularne. Rzecz, którą pamiętałem, kiedy babka pierwszy raz przyjechała do Polski po wyjeździe do Szwecji rok wcześniej, sznurki. Długie, słodkie jak jasna cholera cukierki w formie takich właśnie sznurków. Waniliowe chyba takie, beżowe. Torty kanapkowe, które nazywały się smorgastorta. Tak, Szwedzi robili torty zamiast z ciasta to z pieczywa. Przekładali warstwy pieczywa na przykład pastą rybną albo jakąś majonezową. Na wierzch kładli łososia, ser, ogórki i różne inne rzeczy. To, że to wszystko miało swoje zupełnie inne nazwy. Smorgasgórka, ogórki kanapkowe, specjalne, gotowe, pokrojone. Wtedy u nas ogórki kiszone albo konserwowe to po prostu się robiło. Pakowało się je do słoików i zalewało wodą albo octem. A tu można było kupić ogórki pokrojone. I to nie tylko pokrojone, ale <laughs> pokrojone w specyficzny sposób. Takie były karbowane. Tak jak teraz grubo krojone chipsy. Rzecz naprawdę niesamowita. Mógłbym wyliczać tak bardzo, bardzo długo.
Mógłbym tak prawdopodobnie powtórzyć się jeszcze kilka razy przy takich okazjach, ale chyba nie o to chodzi. Idę teraz ulicą równoległą do autostrady i do torowiska z Sävedalen w kierunku Göteborga. Mijają mnie rowerzyści, mijają mnie samochody. Szwecja nie jest już aż taką krainą czarów, jaką była trzydzieści z górą lat temu. Ale nadal jest to inny kraj. Kraj, gdzie chociaż ludzie wyglądają już w zasadzie tak samo i sklepy są w zasadzie takie same jak u nas i nawet samochody, które wtedy były czymś niezwykłym w kraju pełnym dużych Fiatów, maluchów, gdzie na porządku dziennym było spotkanie Wartburga albo nawet jeszcze Syreny. Wtedy motoryzacja w Szwecji była czymś niezwykłym. Obecnie nie robi już żadnego wrażenia. Idę jednak pomiędzy tymi domami z pięknym, kolorowym, drewnianym sidingiem. Rzecz, która u nas wciąż się jeszcze nie przyjęła. Owszem, mamy tynki strukturalne i malujemy nasze domy na te takie dziwne, pastelowe kolory, ale to zupełnie coś innego. Idę przed siebie na zachód, w kierunku cieśnin i w kierunku mostu. Nie wiem, jak daleko będzie mi się chciało iść, ale myślę, że w ten ostatni, najdłuższy spacer pójdę sam już bez was. <clears throat> Musicie mi wybaczyć, bo jest jeszcze bardzo wiele chwil, które chciałbym sobie przypomnieć, zanim rozpłyną się w czasie. Tak jak łzy w deszczu.
No i po wszystkim. Szwedzka przygoda dobiegła końca i dobiega końca ten cykl, ta miniseria audycji. I tutaj słowo komentarza, ponieważ część z Was być może mogła traktować tę audycję troszeczkę w charakterze reportaży. To nie są reportaże, to bardziej felietony i nie oszukujmy się, że to są bardzo sentymentalne i felietony takie bardzo nostalgiczne. Tak naprawdę nie był to cykl audycji ze Szwecji, z Doliny Säveånu. Tak naprawdę to był cykl opowieści z krainy moich wspomnień, z krainy moich gdzieś tam przeżytych i przemielonych już przez umysł, przez czas i przez zmiany, jakie we mnie zaszły chwil. To był taki sentymentalny i mimo wszystko pożegnalny ostatni wyskok jeszcze raz do Sävedalen. Mam nadzieję, że mimo takiego bardzo mocnego przefiltrowania przez moją percepcję dało się tych audycji jakoś tak w miarę znośnie słuchać. Trzymajcie się.